Dzień 104 robię napadów aż do premiery GTA 6. Dawid 4017 napisał: dawaj zlecenie MC Tony karabinem precyzyjnym, bez auto-aima, na pierwszoosobowej kamerze i na odwróconym sterowaniu. Okej. Robimy to. Najpierw na fabule oczywiście można zmienić sobie ustawienia, więc wchodzimy w sterowanie i tutaj mamy asystę celowania. Dajemy swobodne i następnie odwróć widok dajemy włączone. No to zaczynamy. Oczywiście użyjemy A, nie zmienię na pierwszą osobę, dobra. To zmienimy w ten sposób, żeby już nie resetować napad niepotrzebnie. Dole. Czekajcie, dobra. Tu jest mój opresor. <laughs> Ta kamera. No nie da się w ten sposób grać. Jeszcze bez auto-aima będzie to mocno utrudnione. Ale spokojnie, na razie jak jesteśmy w pojeździe, to kamera będzie się sama centrować. Ja nic nie ruszam gałką i będzie gitara. Gorzej będzie w środku łodzi. Ej! W sumie! Ja nie mogę ustawić kamery pierwszoosobowej w jakimś lobby, bo nie było lobby. Od razu mnie wystartowało tutaj. Ej, nigdy nie robiłem złowiska z kimś. Czy tutaj to będzie działać w ten sposób, że musimy mieć kogoś w organizacji? Jechamy kogoś w organizacji, razem robimy te zlecenie kradzieży? Chyba tak. No bo w lobby jakimś nie możemy być i potem zaprosić kogoś. Ciekawa sprawa. Nigdy tego nie robiłem. Jesteśmy na miejscu. Oczywiście jakby co karabin precyzyjny mam tutaj w ekwipunku. Będziemy z niego korzystać. Ja pierdzielę. Dobra, w ten sposób. Czuję się, jakbym grał w Medal of Honor Allied Assault i tam była taka misja, gdzie jeździliśmy na jeepie i właśnie mieliśmy taki karabin i ta lufa wyglądała niemal identycznie. Dobra, mamy pierwszą osobę. Właśnie widzicie, jak jesteśmy w ten sposób, to kamera się co chwilę przyłącza, nie? Jak jesteśmy na linii, że pół pojazdu jest na zewnątrz, pół w środku wody powiedzmy. No to ta kamera co chwilę nam się przełącza, nie ma No nie wytrzymam, no! Dobra. Dobra, jest git, jest git, jest git. Jednak nie. No płyń, proszę ja ciebie. Jezu! Unprzechodzable to jest. W ogóle jestem ciekawy, bo każdy, jeżeli chodzi o gry, zaczynał w innym momencie, nie? I na przykład zaczynałem grać na Pegasusie w jakieś tam gry, wiadomo. Ale na kompie zacząłem grać w którym roku? No nie, pewnie 2004 może? Nawet wcześniej, może 2005? Wtedy miałem pierwszy komputer. Kiedyś musiałbym to sprawdzić. Ciekawe, czy jestem w stanie tę informację jakoś znaleźć.
I ogólnie to były takie czasy, że jeszcze było piractwo. I na przykład na moim komputerze od razu w sklepie gościu zainstalował grę. I tą grą była gra... Tak się domyślam, że to nie było preinstalowane, tylko raczej po prostu gościu po prostu postanowił, że damy wam bonus, zainstalujemy wam grę. Grę no instalował 80 razy pewnie już. I była ta gra, która nazywa się Operation Flashpoint. Operation Flashpoint Cold War. I to była gra, w której... No teraz gra ta jest znana pod tytułem Arma, nie? Więc to był straszny taki, powiedzmy, symulator, gdzie jednym strzałem się podało. Takie same zasady były do przeciwnika, takie same zasady do nas. No i przechodziłem przez różne, różne te gry. Moja pierwsza gra to był symulator, w którym się ginęło na hita. Fajnie. Później były jakieś inne gry. Pamiętam, że wiecie, na płytkach jakieś tam członkowie rodziny przynosili jakieś gry zajebiste, nie? Na przykład Medal of Honor przyniósł, Call of Duty przyniósł. Do Call of Duty 1 chyba było demo, było 6 misji tylko i wyłącznie. Nigdy w Call of Duty 1 potem nie grałem. Grałem w dwójkę, ale w jedynkę nigdy nie grałem tak więcej. Wydaje mi się, że to było demo, no bo było 6 misji, było od razu te 6 misji do wyboru, nie? Z menu głównego. Ale Medal of Honor Allied Assault to była pełna część. I dla mnie to był totalny szok, nie? Bo w Medal of Honor Allied Assault, moja jedna z ulubionych gier, jest kozacka, polecam ją każdemu. Gram sobie fajnie, fajnie. A później jest pierwszy Call of Duty, nie? I w tym pierwszym Call of Duty jest taka misja, gdzie jesteś w wnętrzu jeepa. No nie? I tam takie rzeczy są, że uciekasz przed typami. Tutaj coś się psuje, jest wypadek, tutaj próbują wycofać. Przeciwnicy nacierają na ciebie. Normalnie takie... Już w pierwszym Call of Duty były takie skrypty, że to szok. I naprawdę, to był normalnie, normalnie film, nie? I mówię sobie, Jezus Maria, to jest przyszłość. No i w sumie Call of Duty dalej trzyma poziom. Od samego początku. Ja pierdolę! No nie, nie mam pancerzy! Dobra, nie ma szans, że walnę im 15 headshotów. Abym ich zabił. To jest najważniejsze. Dajcie znać, od jakich gier wy zaczynaliście, nie? A miał pierwszą grę właśnie Operation Flashpoint, a później był jeszcze właśnie Medal of Honor, Allied Assault, było pierwsze Call of Duty. Tego typu sprawy. No pal, pal, pal. Ja niestety właśnie troszeczkę zbyt późno zacząłem, bo nie załapałem się na hype'a na Dooma. Mój kolega miał Wolfensteina, nie? I był tak, Wolfenstein chyba niebieski i zielony, albo niebieski i czerwony. No nie? I tak mówił, odpalamy czerwonego czy niebieskiego? Dokładnie nie pamiętam kolory. No nie? Ale jeden to był właśnie zwykły Wolfenstein 3D, a drugi to był Wolfenstein Spear of Destiny.
To był taki, powiedzmy, że druga część Wolfensteina. Albo samodzielny dodatek, w sumie nie wiem. Niezłe jajca. To jest niewidzialna ściana. Ale tu już nie, więc rozwalamy. Cyk. Dobra, teraz tu. Ostatnie. I cyk. Trochę głupio, nie? Żałuję, że nie załapałem się na pierwszego Dooma. Potem sobie nadrobiłem go trochę. Całego nie udało mi się przejść, bo to są takie gry w stylu, że masz korytarz i nie wiadomo gdzie iść i potem szukasz karty przez 15 minut, żeby jej nie znaleźć i zrezygnować ze szukania karty. Więc trochę przypał. Dobra, czy ty szefa ochrony w minutę? Raczej nie, ale możemy spróbować. Ja p***dolę. Dobra, nieważne. Jezu! Zobaczcie! Jak się zaświeciło! Ile tych czerwonych kropek jest w tej łodzi! I nie wiedziałem, że tylu przeciwników tutaj jest. No tutaj jest gościu, dobra. No dostaj ich, kurwa! Dobra, nara. Tu jest gościu. Wychylamy się dla ciebie. No, aha! To jest piękna gra! Uwielbiam ją, moja ulubiona, naprawdę. O! Dobra, brawo, brawo, bravissimo! Dobra, ogarnięte. Tak samo Diablo mi ominęło, Half-Life mi ominął. Trochę przypał, nie? Bo to są klasyki, które warto kiedyś poznać. Ale też jak jestem w dobrej sytuacji, bo jednak sporo tych gier poznałem, nie? Przez to, że no nie jestem najmłodszy. Dobra, nara, frajerze. Zergowaciały. Przynajmniej te heady spróbujmy nawalić, żeby przynajmniej 10 tysięcy więcej było. Dobra. Tutaj. Nara, frajerze. Teraz tutaj. Hello. Hello, it's me. Nara. To jest gościu. Więc tak, masz. Aha! Przepraszam. Jestem spokojnym człowiekiem. Jestem ostoją spokoju. Naprawdę. Nara. Nara. Lo, ten szef ochrony ma swój pasek HP? Pierwszy raz to widzę. Zobaczcie, ja muszę, bo nie wiem, 15 headshotów walnąć? Aha. Aha. Najlepsza broń na świecie. Dobra. Nara! Nara!
Nara! Aha. Nara! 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 Dobra. Jest git. Jest fantastycznie. Tak jak chciałem. No przejdź tutaj, no! Przepraszam za chwilę słabości. Jeszcze ta kamera, nie? Dobra, tutaj. Przekąski. Nie za wiele już mam raczej. Ale używamy. Tutaj czy coś się kryje? Chyba nie, ale tu może się kryć. Jest! Przepraszam. Nara.
Shit, everyone take cover!
Dobra, to będzie u góry na pewno. Hello? No nie!
You motherfucker!
Te ściany mnie irytują! Wstań! Powiedz, nie jesteś sam. Du, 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 du. Ich troje. Ich dwoje.
You fucking piece of shit!
Dobra. Aha, fajnie, patrzymy się na siebie. Aha, ty możesz, a ja nie! Dzięki, gro! Nara.
You motherfucker!
Bardzo brzydko powiedziałeś. No come on! Please! Na przekąski. No już raczej za wiele ich nie mam. Nara!
You fucking piece of shit!
Nara. Nara.
Huntington! Huntington's hurt! You motherfucker!
Nara. Dobra, gotowe. Teraz kody wprowadzam w tym momencie, right now. No aha, tutaj raczej wolałbym patrzeć. Witam serdecznie. Teraz przejmiemy kontrolę nad kusetką. Łodzią podwodną. O nazwie kusetka. Teraz będziemy płynąć! Nie możemy tego czasu zmarnować, musimy coś znaleźć. Żart! Bardzo śmieszny. Żart bardzo śmieszny. Zobaczmy. Jest żart o księdzu, to może lepiej nie. Kolejny żart o księdzu. Czemu same o księdzach? Tutaj jest, o! Co mówi podłoga po remoncie. Jestem wykończona. Nie rozumiem. Człowiek pyta siłacza. Na to cię stać? Na nic, bo nie mam kasy. Wait, co? Człowiek pyta siłacza. Na co cię stać? Na nic, bo nie mam kasy. A, że na to cię stać, że w sensie, że podnieść. Jezus Maria, to nawet nie jest śmieszne. Dodał użytkownik Kozak Mac. Co ty, gościu? Jakieś inne żarty masz? Nie, nie da się wejść w jego żarty. Przecież to jest... Nie, nie, ja tu założę konto na tym śmiesznekawały.pl i sam coś napiszę, bo... No to jest jakaś kompromitacja tej strony.
Może wylosować kawał. Jak nazywa się mężczyzna, który utracił 90% swojej inteligencji? Wdowiec. Chyba na odwrót. Dalej. Co mamy? O, to jest śmieszne bardzo. Twój mąż pamięta datę waszego ślubu? Na szczęście nie. Na szczęście? Wspominam o rocznicy kilka razy do roku i zawsze coś dostanę fajnego. Faktycznie muszę założyć tutaj konto. Ewidentnie. Aha! Ta strona ma dopisek. Czytam dopisek. Na samym dole. Stopce. Masz zły dzień? Wyluzuj! Poczytaj najlepsze śmieszne żarty i odpręż się. Zajebiście. To podajcie mi stronę, na której są śmieszne żarty. Uwaga! Korzystanie z serwisu może powodować niepohamowane napady śmiechu, nieodwracalną poprawę samopoczucia. Prosimy o zachowanie szczególnej ostrożności podczas czytania. Okej, okej. Zobaczmy, jeszcze jeden. Losowy. Mężczyzna idzie łowić ryby. Złowi złotą rybkę. Ona mówi. Spełnię jedno twoje życzenie. Chcę nowy samochód. Wolisz za gotówkę czy na raty? A ty jak wolisz, na oleju czy na masełku? Faktycznie dobry żart. Może zamknijmy tę stronę. Jezus Maria! O co chodzi? I czemu nie ma mojej postaci? Naprawdę, czemu Rockstar? Tak poważna firma, takie błędy ma, że nawet postaci nie widać na cutscenkach. W klubie samochodowym jest dokładnie to samo, jak wiesz, na tor testowy w większości pojazdów nie ma postaci w środku. Czemu? Czemu? Zgaduję, że taka akcja byłaby, nie wiem, że nawet Ubisoftu, to Ubisoft by to naprawił. Albo wyłączył serwery, są dwie opcje. Naprawdę, nie mogę naprawdę przeboleć tego, że mieli grę dobrą, XDefiant, która potrzebowała lekkich szlifów. Wprowadzenie kontentu z Assassin's Creed co najmniej i do tego jeszcze no jakieś reklamy. No bo naprawdę, oni mieli gigantyczny sukces. 5 milionów graczy się zarejestrowało w pierwszy tydzień chyba. Więc 5 milionów osób sprawdziło grę. I co? I efekt tego jest taki, że nikt w tę grę już przestał grać i teraz zamykają serwery. No co to ma być? Jak można zepsuć taki dorobek? 5 milionów graczy i po nawet nie roku zamknąć serwery. Znaczy, zamknęli rejestrację, serwery zamkną chwilę później. Ale come on, tak samo. Czajcie, macie grę. Macie grę. I w tej grze macie content przygotowany na kolejny sezon. Macie content na sezon trzeci. Co robicie? Zamykacie serwery dla nowych graczy? Pozostawiacie je otwarte dla graczy przez pół roku. Tych, którzy wcześniej byli.
O co chodzi? Jak tak można? Macie nowy, świeży content, zamiast zachęcić nowych graczy do grania w to, to oni zamykają serwery dla nowych graczy, a dla starych zostaną otwarte. Przecież co będzie grał w nowy content, skoro wie, że za chwilę to straci wszystko? Już mogliby dać się większej ilości osób pobawić w to. Nie wiem, dać na przykład, nie wiem, macie cały nasz sklep tych rzeczy premium do korzystania z darmożkę, nie? Takie coś. Taki dobry gest ze strony Ubisoftu, nie? Że okej, słuchajcie, musimy zamknąć serwery, ale przez pół roku macie cały content premium za darmo, nie? Ale nie, oni po prostu zamykają serwery i tyle. To jest tak pogięte. Proszę państwa, to jest już koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. Znaczy jeszcze mam co prawda przejechania kilometr, ale to nie jest problem. Aha. Dobra, akurat słyszajcie, że całą drogę praktycznie w nic nie uderzyłem. A teraz nagle, jak powiedziałem cokolwiek, to oczywiście musiałem w coś uderzyć. Ciekawe w ogóle, jak rozwiążą sytuację z kamerą pierwszoosobową w GTA 6, czy będzie taka sama jak w piątce, że jest taka w kompletnie innym stylu? Czy jednak polecą w takie klasyczne rozwiązanie, nie? No bo w GTA ta kamera pierwszoosobowa jest kompletnie czymś innym niż w każdej innej grze, nie? Więc jestem ciekawy, jak to będzie w GTA 6. Czy także będzie takie podjęte rozwiązanie? Ej, headshoty mamy! Nice! Wow! Jestem pod wrażeniem swoich umiejętności! A, zajebistej kamery też jestem pod wrażeniem. Dobra, chwila. Tutaj jest Torero. Sprzedajemy. No come on! Dobra, sprzedaj za 401 tysięcy. Okej, okej. Zrobię to. Sprzedam pojazd za 401 tysięcy. No, kamero. Ej! Dobra, dostarczę to na pierwszej osobie. Ja udowodnię wam, że mam umiejętności na pierwszej osobie. Wcześniej uderzyłem kilka razy, ale teraz nie uderzę ani razu. I to na pierwszej osobie. Patrzcie na to. Widzicie to? Jeszcze nic nie uderzyłem. Aha. Dobra, to jest niebezpiecznie. Możemy się lekko schylić, wtedy będziemy lepiej widzieć, albo i nie. Dobra. Tędy. Na spokojnie, na spokojnie. Dobra, gościu! Nie przeklinaj, kiedy jadę. Szczególnie, że się staram. Bardzo. Dobra, so close. Tutaj git. Pełna profeska. To w ogóle jest ciekawy pojazd. To po prawej co był. Spigale. Strasznie ciekawy.
Aaaa! Przepraszam. Nie! Kurde, gościu! Uspokój się! Czemu tak zrobił? Niemiło dla mnie. Dobra, teraz tutaj. Spokojnie, spokojnie. Nie śpieszmy się. No chyba, że teraz. To się pośpieszmy. Dobra, gitara. Tutaj także bokiem może polecieć. Tu jest już easy. I kurde, finito praktycznie. Mogę nawet pod prąd pojechać, bo się czuję tyle pewnie. No. Patrzcie, no pełna profeska. Proszę państwa. Całość zrobiona na pierwszej osobie. I tak ma być, i tak ma być. Dobra, wjeżdżamy tutaj i jest koniec, finito. A proszę, information na ekranation, że pojazd został dostarczony bez żadnego, absolutnie żadnego zarysowania. Dziękuję bardzo. Witam serdecznie w arkuszu. Przesuńmy go lekko w prawo, żeby znaleźć kolumnę kradzież pojazdu MC Tony. I tutaj wpisujemy nasz dzisiejszy wynik, czyli 411 tysięcy, bo 401 koła za samochód i 10 koła za wyzwanie. Tyle dokładnie zarobiliśmy. I teraz jak zlecimy sobie w dół, to podsumowanie i wychodzi na to, że dzień 104 naszej pięknej serii kończymy z wynikiem 65 milionów 859 762 dolary. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.